Kiedy w środku nocy budzą cię odgłosy imprezy w garażu, dzwoń pod numer sześć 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 i tak dalej. Wtedy przyjedzie od razu.
Egzorcysta za niecałe trzysta, dokładnie za dwie stówy.
Prawie. No.
Jak z fakturą będzie drożej, ważaj belzebubie.
Para.
Dostaniesz po dupie, ważaj dupcy perze, na muszkę cię bierze.
Domino, skacz, nic nie bój, nisko jest! Hopla!
Kiedy każdy dookoła trąbi, że w mieście pojawiły się zombie. Kiedy ksiądz Natan co drży, przed nim nawet szatan ze strachu winą szalne wytrąbi. W dupę se wsadź te papierosy, grubasie jeden. Kiedy za nim zrobi się widno, przyjedzie taryfa widmo. Nie dzwoń po pały, broń Boże, tylko jedna osoba pomóc ci może. Egzorcysta za niecałe trzysta, dokładnie za dwie stówy. Jak z fakturą będzie drożej, ważaj belzebubie. Dostaniesz po dupie, ważaj dupcy perze, na muszkę cię bierze.
To patrzcie teraz, wkładam łeb do piekła i... Zawsze i wszędzie straż piekła jebana będzie! Dobra, ale ja wrzucam filmik.
Kurwa, za te lajki to byś nawet laskę zrobił. A, no tak, zapomniałem.
Po pijaku się nie liczy.
Kiedy wilkołak cię dziabnie, albo jaki zły duch okradnie. Kiedy w burdeliku zamiast kobiety sukuba spotkasz niestety.
Kurwa mać, panie poruczniku! No i grzech, przekleństwo.
I przykładowo jak masz remont w domu, nie powierzaj roboty byle komu. Sześć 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 dzwoń wtedy także, nawet remont ci zrobi, a jakże. Egzorcysta za niecałe trzysta, dokładnie za dwie stówy. Jak z fakturą będzie drożej, ważaj belzebubie. Dostaniesz po dupie,